Siema widzowie, witam was w nowym odcinku z jakiegoś Counter Attack. I zanim zacznie się pisać uga buga, jest coś takiego jak stand off, czy tam stand off, uga buga. Czemu w to nie grasz, uga buga? Wiem, że coś takiego jest, nawet w to gram, mam parę skinów, ale no niestety odmówiło posłuszeństwa. Nie wiem czemu. Może dlatego, że groziłem? Bo co? Nieważne, dobra. To jest jakieś gówno, ja sobie pograłem w to chwilę. Nie zwracajcie uwagi na mój nick, nie dodawajcie mnie proszę. Chyba zamazie mój nick. Bo jak zaraz będzie uga buga. No zresztą tak, uga buga, ale zainstaluję opisy. Przepraszam. 35 sekund odcinka. O! O, jest! CT, do CT, do CT chcę. I jestem w CT. Jeszcze nie gram oczywiście. No i musiał mnie olić do środka rundy. Będę musiał wszędzie mój nick zamazać. Bo dostanę jakieś ograniczenie czy coś. Ale lagi ty. Czwarta gęstość. Ale super, ale super. Dobra widzowie, już jestem i będę grał teraz. Co? Dobrze widzowie, widzimy się za chwilę. Dobrze widzowie, jak widzicie, już jestem. Co jest? Widzieliście tych chamów? Przepraszam, jem. Ale co ten robił? Wy to widzieliście? I on się teleportował, umie się polotować. Ucho, współpracuj ze mną. Przepraszam widzowie. Fajnie, że ogólnie muszę mieć Glocka. Znaczy nie Glocka, tylko Deagle Machen. Bo inne bronie postanowiły, że są za drogie.
Nie, no ja nie mam szans. I widzimy się zaraz w innej grze. O, a jednak nie w innej grze. O, ale będę crushed and smashed. A jednak widzimy się w innej. Babciu, to jest zajebiste. Nie chcę, co łączyłem. Coś mówię. Witam was, widzowie, w drugiej grze. Jaką będzie Stickman, Wall, coś tam, coś tam. Przepraszam, wiem. Dobra, wiem, jak to się gra. Łapy! Puf, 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 puf. Wygrałem! Widzowie, wygrałem! Jestem pro, jestem pro, jestem pro, jestem pro, pro. Dobra, przepraszam. Mówiłem, że się jeszcze troszkę zdarzy. Dobra, jakim jestem? Jestem nim, dobra. Jump! O! Biją się. Jump! I zdychaj, idź sobie. Wygrałem! Uuu. Dobra, widzowie, już jestem. Wyłączyłem po prostu reklamy. Nie! Nic tu się nie było, nic tu nie było, nic. Au. Poskładał mnie. Nie no, widzowie. A! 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 Idźcie sobie. Wygrałem. Dobra, widzowie, to jest... Tak, ship. Oh no, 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 oh no, no. Oh no, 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 no. Oh no, no. Oh no, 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 no. Ah, buf. Oh no, no, no. Ah, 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 ah. No tak. Dobra, widzowie, ja do końca filmu już będę grał w to gówno. Dobra, siema, witam was, widzowie.
Zrobimy sobie quiz. Witam aplikacji same quizy. I zrobimy sobie quiz o SCP. O SCP. Napiszcie, no, jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie hashtag kupa w majtach i czy chcecie pełną serię z tego, z... To się wytnie. Z samych quizów. Bo naprawdę ja bardzo chętnie będę to nagrywał. I dobra, przechodzę, nie pierdolę, tylko przechodzę do quizu. Budzisz się w pokoju oświetlonym przez słabą żarówkę. Wygląda na celę, a ty ubrany jesteś w pomarańczowy kombinezon. Nie masz pojęcia, jak tu trafiłeś. Nie pamiętasz nic z wyjątkiem dziwnego mężczyzny. Nagle drzwi otwierają się, a strażnik uzbrojony w karabin każe ci wyjść z celi. Jak reagujesz? Nic nie mówię i wychodzę. Oczywiście. Nie powinno mi tutaj być, bla bla bla. Ja będę... Po wyjściu z celi strażnik prowadzi cię białym, sterylnym korytarzem. Widzisz, że wszystkie możliwe wejścia są pilnowane przez przynajmniej jednego strażnika, a każdy z nich jest uzbrojony. Przy niektórych drzwiach jest tabliczka z numerem do ich otwarcia. Potrzebna jest karta wstępu. Po około minucie szybkiego marszu docieracie do dużego pomieszczenia. Widzisz tam dwóch ubranych tak samo jak ty mężczyzn. Razem z nim musisz podejść do dużych stalowych drzwi. Za nich wydobywa się jakiś dziwny dźwięk, jakby ktoś przesuwał coś ciężkiego. Co robisz? Czekam. Czekam, rozglądam się, gdzie mógłbym uciec w razie ataku tego, co jest za drzwiami. Próbuję się czegoś dowiedzieć od... Chcę spytać strażników. Nie. Czekajcie. Mężczyzna stojący na platformie wymieniał wam, czego nie powinno się robić, ale skupiłeś się na tym. Nie skupiłeś się na tym, ale zapadło ci w pamięci jedno. Kazał wam konsultować każde mrugnięcie i nie poruszać oczu obiektu. I nie mrugnięcie i nie spuszczać z oczu obiekt SCP-173, oczywiście chodzi o mrugacza. Pod drzwi przy ścianie stała rzeźba nie wyglądająca na arcydzieło. Można by skusić nawet, że stwierdzenie, że ona jest po prostu brzydka. Zastanawiam się, czemu mężczyzna kazał konsultować każde mrugnięcie. Próbuję sobie przypomnieć, w jaki sposób się tu znalazłem. Rozmyślam o pokojach zamkniętych na kartę, ale z niego...
Nagle zgasły wszystkie światła. Trwało to dosłownie moment, a ty usłyszałeś dwa chrupnięcia. Światła zapaliły się, a twoim oczom ukazał się ciała twoich towarzyszy. Uciekam przez najbliższe drzwi, próbuję skonsultować się ze strażnikami. Stoję zaskoczony, uciekam. Po zamknięciu drzwi, za którymi się schroniłeś, zacząłeś iść przed siebie i szukać czegoś przydatnego. Na jednej z półek widzisz kilka przedmiotów. Który z nich bierzesz? Maska, bandaże, latarkę, mapy placówki. Biorę mapy placówki, żeby wszystko wiedzieć. Od dłuższego czasu nie spotkałeś tamtego posągu. Znalazłeś pomniejsze pomieszczenie wyglądające na biuro. Usłyszałeś znajome dźwięki przesuwanego kamienia. Co robisz? Chowam się pod biurkiem, uciekam do innego pomieszczenia, uciekam do innego pomieszczenia. Znalazłeś się przy rozwidleniu dróg. Wszystkie trzy pary drzwi były otwierane na kartę i oznaczone były numerami. Okazało się, że to do dwóch z nich potrzebna jest lepsza karta niż którą posiadasz. Za drzwi, do których masz dostęp, słychać było zawodzenie. Przez chwilę się zawahałeś, ale ostatecznie wszedłeś i zobaczyłeś tabliczkę opisaną obiektu. Twoją uwagę przykuło ostrzeżenie, aby nie patrzeć się na jego twarz. Widzisz skulonego białego stwora siedzącego na podłodze i przechodzę obok, nie patrząc obok niego, patrząc na podłogę. Przechodzę obok niego i spoglądam na jego twarz, chociaż próbuję tego nie robić. Pierwsze co robię, to patrzę na jego twarz. Przechodzę obok niego. Żyjesz, póki co udało ci się. Zaj turbo, fajnie. Ile odcinek ma? 12 minut. Dobra widzowie, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o komentarzu, łapce w górę i subskrypcji. A ja już zamykam mordę i kończę. Mordę i kończę.